Witam, witam wszystkich, jestem dzisiaj w Kairuanie, w Tunezji. No i tak sobie chodzę po Medinie, po Starym Mieście. No i szukam co fajnych, co fajnych miejscówek. No i właśnie mam taką jedną. Udało mi się na razie wejść do środka, na dziedziniec. Ogólnie jest to Zawija Sidi Abid el Ghariani, czyli tak naprawdę mauzoleum. Mieści dwa grobowce pochodzącego z Libii Abidiego el Gharianiego oraz sułtana Mulaja Hassana. Znajdują się tu drzeworyty, zielono-czarny mihrab, czyli nisza w, w ścianie oraz ozdobiono, oraz ozdobiony zielonymi płytkami, co można dostrzec tutaj na ścianach. I ogólnie również mam takie informacje, że kopuła, która również jest to ozdobiona płytkami, jest troszkę w kształcie piramidy. Ogólnie niewiele udało mi się znaleźć informacji. Tutaj mamy coś ogólnie po angielsku. Może ktoś będzie chciał sobie poczytać. O, tutaj właśnie mamy tą kopułę. Jak powiedziałem, troszkę e, przypomina kształt piramidy. Ogólnie w Kairuanie jest bilet łączony na takie ważne zabytki. Ten zabytek chyba też w to wchodzi. Choć tutaj e, pracownik nie za bardzo potrafił, potrafił to stwierdzić. No tak czy inaczej bilet łączony ogólnie mam zakupiony, bo już byłem w wielkim meczecie. Nie wiem, na ile da się tu poruszać, bo pracownik ani grama słowa po angielsku. Ale są tutaj piękne rzeczy. Cudownie to wygląda.
Tak, i tutaj mamy tą kopułę w kształcie piramidy. Z wewnątrz widać, że jest to drewniane. No, na początku myślałem, że jest to jakaś willa bogatego, ale, ale jednak grobowiec. Natomiast gdzie dokładnie te grobowce są tych dwóch osób, o których wspomniałem, nie wiem. Przypuszczalnie i tak nie będzie do nich być może wstępu. Mamy płytki. No, w dość ciekawych wzorach roślinnych. No, na pewno jest to fajna perełka, tak więc jak będziecie się tu włóczyć po Medinie, no to wpadnijcie tutaj. Warto zobaczyć. Właśnie w takim bardzo podobnym budynku byłem, byłem w Sus, tylko tam faktycznie to była willa jakiegoś bogatego kupca. Tam się też normalnie wchodziło i tam też był taki dziedziniec, był, ta, był taras, więc kto wie, być może to była dawniej willa tego kupca, przerobiona później na grobowiec. Może i tak, może i tak było. Tu już nie widzę, żeby dało się wejść na te tarasy.
Tak troszkę jest tak, że dużo ludzi idzie na przykład do Wielkiego Meczetu, bo to jest no, niesamowity ogólnie zabytek, obiekt. Natomiast tam no tak naprawdę, tak naprawdę nie ma jakichś wzorów, dekoracji poza rzymskimi kolumnami, które zostały tam przywiezione. Natomiast tutaj obiekt jest zdecydowanie na pewno mniej znany. Dużo mniej ludzi tu przyjeżdża, ale tu są naprawdę perełki, no, którymi naprawdę można się zachwycać. No może się podobać. Mnie się na pewno podoba. Piękny obiekt. No tak więc pamiętajcie o nim. Sidi Abid al - Ghariani. A na mnie już czas, pomalutku sobie wychodzę, pokażę Wam jeszcze z zewnątrz, jak to wygląda. Thank you. Niesamowite. Zmęczony od samego siedzenia. Ale tu właśnie sam ten przedsionek jest piękny, już się wchodzi. Też już jest ten strop drewniany. Ceramika. Piękne drzwi, naprawdę, naprawdę piękny obiekt. O, tu mam informację mauzoleum, właśnie Sidi Abid al - Ghariani. Tak więc tyle z tego mauzoleum. Trzymajcie się ciepło, na razie, cześć.